Dobra. Dzisiaj gramy w Robloxa i tutaj widać, że trochę mi drga ten pad. O. Dobra, ale chwilę weźmiemy sobie tego pada. Gdzie on? Chwila. A, tu. Mm. Halo. Albo tu. Chwila, bo co jest z tymi kontrolerami, co one tak uciekają? Ale one uciekają. O, o chyba, chyba jeden kontroler się zgliczował. O, jest, działa. A, popracujmy sobie w pizzerii. O. Chwila. Prawie sobie te pady, żeby tak się nie, nie ścinało. O, dobra, lepiej. Dobra, możemy sobie po prostu chodzić. Trochę. Hmm. O, dobra. To wygląda dobra. Robimy sobie pizzę. Na V R Roblox.
A w sumie no nawet nie wiem, po co ja taką pizzę robię, jak tutaj nawet nie ma zaznaczonej góry, co jest, to ja wsadziłem inną, inną pizzę mi każą robić. Inną pizzę mi ka... Aha, już ktoś zrobił nawet, dobra. Fajnie. I ten kontroler chwila, bo on się zgliczował. Gdzie ten kontroler się glitchuje? Strasznie. Hmm? Mm. Kolejna lemoniada. Hmm. Chwila. O, działa. Płać zarobek. Przyciski. Hmm. Jakby coś, to nie wiem czemu te kontrolery w tej grze mają takie jakby kółka, takie jakby, bo mogę jakby je stykać ze sobą. Mhm. O. Dobra. Idziemy tu. To i to. I do pieca.
Dla... A! Kurde, pali się! Da. Kurde, ja tu na V R gram. Kurde, a może łatwo będzie się gasić to, bo w sumie chociaż nie wiem, bo nie wiem, jak tą gasić, jak to otworzyć nawet. Tutaj, kurde, bo to jak to się otwiera, żeż? No. Jak to wziąć? To mi tutaj pipka. Dobra, to przynajmniej jest dobry pomysł, ale ale tu mi dwie pipkają, no. A ja nie wiem, jak w cholerze się wyjmuje tą gaśnicę tą tutaj. To co? Och. Jak to wyjąć? Halo? Mi tu jeszcze pokazuję emocji. A dobra. A to sobie taką wezmę. Jeszcze sobie wezmę taką. O, jest, otworzyłem. Nie pipczy, bo gdzieś tu są pizze, a tu się palą. Jest wyczyszczone. Dobra, wychodzę, papatki. Jeszcze tutaj sprawdzę ustawienia. Jak działa mój mikrofon. Okej, a wejdę sobie jeszcze tu. O. Wow, ten świat. Wow.
Ale... O, sobie przybliżę to. Wow, mogę nawet palcem, czyli czekaj, mam tutaj o stół, nie? No to sobie odłożę te pady. I co? I spróbuję palcem! Wow! Trochę gliczuje się ten palec, ale... Chociaż... O, tak działa. Tak działa. Nawet jak szybko poruszam, to to zadziała. Ale jednak jak robię to, to trochę się zacina. A teraz jak zrobię jeszcze szybko, bardzo tak. O, widać, o, zgubiło się, a jak dwie ręce? Czyli dwoma rękami łatwiej, nie? Hmm. O. Teraz tak. Prawa ręka i lewa. Raz, raz prawa z odległości. Coś się zacięło. O, tutaj działa. Chociaż... Okej. Dobra. Gdzie to się kończyło ten film? A, a padem się tutaj klikało. Coś tutaj, nie wiem, co to się klika. O, to się klikało chyba. Padem. Nie. Tu są te jeszcze takie jakby, bo tu są jeszcze takie oznaczki jakby. Ale to to samo co, co tutaj na padzie. Gosh. No to samo co na padzie, więc nagranie chyba się kończyło. O, tu, nie tu. A tutaj, o.